Pan co, jak tak się patrzę, to wszystko na moich oczach budowali.
Tak, pamięta pan tutaj te...
Jak żem przyjechał w 39 roku, to tu diabeł dobranoc powiedział.
Tak. Czy jakie pan ma wspomnienia z tamtych czasów? Jak pan tu...
Wie pan, to ja powiem panu jedno. Jak sobie tak przypomnę, to ja Mielec na mapie szukałem. Bo jestem rodak Sosnowca.
Tak? Tak, tak. A tu pan, w którym miejscu pan mieszkał na osiedlu?
Ja mieszkam, gdzie mieszkałem, tam mieszkam. Na Kochanowskiego 1.
Na Kochanowskiego, tak? No jak te bloki wyglądały dawniej?
Tak jak teraz wyglądają.
Tak? Było tyle... Było...
Nic się nie zmieniły. Tylko wie pan, co była? Ulica była z tej kostki sześciokątnej.
Aha, aha, aha. No jak się wtedy żyło?
Tak jak i teraz.
Aha.
Nic się nie zmieniło.
Czyli mówi pan, że Mielec jest taki sam jak był?
Nie.
No.
Rozbudowany jak piern. I co najważniejsze, zrobił się dużym miastem. To była taka dziura, proszę pana, i
Mhm. Tak.
to co jak tak się przypomnę, to tu były pola, jak ja przyjechałem.
Aha.
To był rok 39. To pana na świecie nie było.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
Czyli pamięta pan pierwsze łosie tu produkowane w Mielcu?
No to ja pracowałem już w zakładzie.
Tak, tak.
I proszę pana, bo ja przyjechałem w 39 roku do Mielca, pierwsze dni stycznia. Ojciec w 38 i mi załatwił pracę.
Mhm. Tak.
Bo tak to proszę pana,
Aha. A kiedy najbardziej się Mielec rozbudował? Przed wojną czy w latach 50., tak?
w 50. latach teraz. To w oczach już.
Mhm. Tak.
Zakład i proszę pana osiedle.
Mhm.
To nie do uwierzenia. Bo jak ktoś mi coś by powiedział, to była taka dziura tu, no co by pola i więcej nic.
Mhm. Mhm. Mhm.
I parę bloków na Kochanowskiego i tu pierwsze, drugie dwa bloki i z tyłu tam były dwa.
Mhm. Czyli jednak teraz Mielec się rozbudował, rozrósł się.
Ale ja pan to nie jestem Mielec, co był z 30 lat, czy 4, nawet 50.
Tak. Mhm. Mhm.
Proszę pana. No teraz to naprawdę jest, można powiedzieć, ładnym miastem i czystym miastem.
Mhm.
Bo kiedyś to nie był taki czysty.
Czyli z przyjemnością się teraz mieszka tutaj.
Tak, można, wie pan, określić, że jednak kierownictwo miasta dba o to.
A ile pan skończył lat, można się dowiedzieć?
Ja?
Tak?
No ale plus minus ilu by pan mi dał.
No, 80.
Wie pan ile?
Tak.
4 do setki.
Tak. No to rzeczywiście.
<laughs>
96 lat, najstarszy pracownik PZL.
No szósty rok. Ja pracowałem w zakładzie 50 lat.
Mhm.
Też pan nie uwierzyłby.
Tak, tak.
Co?
No wierzę, wierzę.
Zaraz wierzysz pan.
Tak. Mhm.
No ja przyjechałem, jak przyjechałem do Mielca w 1939 roku, to wie pan co, diabeł dobranoc powiedział i szukałem Mielec na mapie.
Jest pan dumny z Mielca teraz?
Bardzo.